Myślę, że większość z nas, a nawet ośmieliłbym się powiedzieć, że każdy człowiek chciałby, żeby życie po tej stronie życia było bez trudności, bez przeciwności, bez problemów. No i jasne, dlaczego mielibyśmy chcieć trudności, problemów? Oczywiście, ponieważ one są, to my widzimy, że Bóg z tego wyprowadza dobro, pocieszamy się tą myślą biblijną, że Bóg nam wynagrodzi to, kiedy będzie nowe niebo i nowa ziemia. Oczywiście, ale wolelibyśmy, żeby to było już teraz. I niestety niektórzy weszli w też taki sposób myślenia, że, po tej, że jak już jesteś wierzący, to po tej stronie życia nic złego cię nie spotka. Oczywiście wierzę w Bożą ochronę, wierzę w Boże cuda, wierzę w Boże prowadzenie, a jednocześnie na podstawie tej samej Biblii wierzę w to, że jest trudno, ponieważ, jak pisze Paweł apostoł na przykład w liście do Efezjan, pisze, kiedy dni są złe, przybierzcie całą zbroję Bożą. Widzimy ludzi, list do Hebrajczyków, jedenasty rozdział, którzy cierpieli z powodu tego, że wierzyli w Boga. Widzimy apostoła, który był biczowany, apostoła Pawła chociażby, który był biczowany i uwięziony. Więc widzimy, że po tej stronie życia jest ta dwoista rzeczywistość. I czasami trudno nam spojrzeć na cierpienie i chcielibyśmy uchwycić się takiej idei, niestety zwodniczej idei, która też czasami przebija się do pewnych nurtów chrześcijaństwa, że po tej stronie życia nie będzie nic trudnego i ciężkiego. Będzie i jak sobie z tym poradzić za chwilę, a mówię o tym dlatego, że czytamy cztery Ewangelie skompilowane do jednej opowieści i doszliśmy do momentu, kiedy Jezus mówi tak. Poprosiwszy wtedy do siebie dwunastu, powiedział im: jak wiecie, zmierzamy do Jerozolimy. Kiedy będziemy na miejscu, spełnią się wszystkie przepowiednie proroków mówiące o mnie. Zostanę wydany w ręce pogan, wyśmiany, znieważony, opluty, wreszcie ubiczowany i zabity. Lecz na trzeci dzień powstanę z martwych. Ale oni nic z tego nie rozumieli. Myśleli bowiem, że to znowu jakaś metafora. I wiemy, że tak jest, że po tej stronie życia są rzeczy trudne. I teraz, żeby nie teoretyzować, ale pokazać nam trzy przyczyny zła i trzy Boże odpowiedzi na trzy przyczyny zła. Tak? Biblia mówi nam, że są takie trzy przyczyny zła, to jest ciało, świat i szatan. I teraz o co chodzi, jeżeli chodzi o ciało? Nie chodzi o nasze fizyczne ciało. Wtedy Biblia używa najczęściej słowa w Nowym Testamencie e, soma, czyli ciało, ale kiedy złe skłonności w nas, czyli sarks. I teraz Pewne rzeczy w naszym życiu biorą się, i to jest jakby rzecz, za którą my bezpośrednio jesteśmy odpowiedzialni, z powodu naszego grzechu. Żeby nie mówić o oczywistych grzechach prowadzących do oczywistych uzależnień, na przykład jednym z takich grzechów jest wybiórcze lenistwo, czyli są tacy ludzie, których mówimy, wow, jaki on jest pracowity. Ja myślę o jednej konkretnej osobie. Kiedyś byliśmy na pewnym wyjeździe kościelnym kilka dni i mieliśmy takie grupki, gdzie się dzieliliśmy. I ta z osób powiedziała, wiecie, a do mnie najbardziej z tego, tam było nauczanie, potem nauczanie się dzieliliśmy, a mówi, do mnie najbardziej dotarło to, co, co powiedział pastor o wybiórczym lenistwie. I ktoś, wiecie, zawsze w grupce się tacy znajdą, mówi, nie, gdzie ty jesteś, to nie, nie znam pracowitszej osoby od ciebie. Ona mówi, ja wiem, gdzie jestem pracowita, wiem, ale są rzeczy, które odwlekam i wiem, że to nie jest dobre. I zaczęła mówić tam pod względem pracy zawodowej, jakie rzeczy odwleka e, i z powodu których ma czasami problemy. Powiedziała o tym, że powinna się regularnie badać, a tego nie robi. Powiedziała, o, że są jacyś ludzie, z którymi wie, że powinna porozmawiać, trochę wyjaśnić sobie, oczyścić te relacje, a tego nie robi. E, Zauważyła, że łatwiej jest jej e, na przykład w wolnym dniu powiedzieć swoim mniejszym dzieciom, że mm, małym, takim młodszym, tak kilkuletnim, że no mieliśmy jechać na basen, ale mama jest zmęczona, to może zamówimy pizzę, lody i pooglądamy sobie bajki. Dziecko, no wiadomo, wtedy na to reaguje pozytywnie, ale ona wie, że lepiej by było, żeby pojechali na basen i dla dziecka, i dla niej. Więc zauważyła takie rzeczy. I teraz z powodu tych naszych grzechów, naszych złych wyborów doświadczamy zła, ponieważ grzech jest zawsze złem i prędzej czy później go doświadczamy skutków tego zła. Druga rzecz to jest to, co Biblia nazywa światem. Świat to nie chodzi o świat fizyczny, ale chodzi o to, co tu na świecie już nie funkcjonuje dobrze. Bóg stworzył świat idealny, ale teraz on nie jest idealny. Z powodu grzechu i konsekwencji grzechów kolejnych ludzi świat nie funkcjonuje we właściwy sposób. Nie wszystko w świecie funkcjonuje we właściwy sposób. I świat to są na przykład... Yy, aha, powiedziałem, że jeszcze... Przepraszam, cofnę się. Powiedziałem jeszcze, że pokażę, co jest odpowiedzią. Więc kiedy grzeszysz, co jest odpowiedzią? Twoja osobista relacja z Bogiem. Przychodzisz, mówisz, Boże, zgrzeszyłem, przebacz mi i uwolnij mnie z moich grzechów, oczyść mnie, daj mi siłę. Teraz świat, czyli te złe skłonności, które, które są wokół nas. Na przykład jesteś w jakimś towarzystwie, które na przykład co weekend chodzi i wy, chodzi i imprezuje. Jakby impreza nie musi być synonimem czegoś złego, ale ty wiesz, że chodzisz i pijesz tam za dużo.
Albo yy, chodzisz, yy, albo jakby obracasz się w takim środowisku, gdzie wszyscy plotkują i wiesz, że sama albo sam dokładasz się do tego plotkowania. I przykładów można by mnożyć, nie chcę takich oczywistych, więc takie mniej oczywiste pokazuję. Yy, I teraz, co jest Bożą odpowiedzią na to? Właściwe środowisko. Znajdź sobie środowisko, które, oczywiście nie mówię, że z każdego środowiska masz się odciąć. Nie, są oczywiście takie, które ewidentnie trzeba odciąć, jeżeli nie ma tam nic dobrego, ale są środowiska, których nie możesz się odciąć, bo to jest na przykład część twojej rodziny, którą spotykasz na święta, albo koledzy i koleżanki w pracy i nie jesteś w stanie tego zrobić. Natomiast znajdź sobie środowiska, które też będą budować ciebie i ty będziesz budować ich. Najprościej by było powiedzieć, znajdź sobie dobry kościół. Tak, jestem i widzę to w Biblii, jestem fanem i widzę to w Biblii, że Bóg chce, żeby każdy był zakorzeniony w lokalnym kościele i Bóg ma lokalny kościół dla ciebie. Żaden kościół nie jest idealny, ty też nie, więc to nie będzie idealny kościół, ale mówię też o czymś innym niż tylko bycie w kościele. To jest znalezienie sobie, czy w tym kościele, czy poza kościołem, gdzieś mamy media społecznościowe, mamy różne komunikatory, więc ci ludzie mogą mieszkać w innych częściach Polski, świata. Znajdź sobie ludzi, z którymi regularnie możesz się spotykać, żeby się dzielić Bożym Słowem, żeby dzielić się swoim życiem, żeby się wspólnie modlić. Więc odpowiedzią na to, że świat nie funkcjonuje dobrze i w świecie są też środowiska, ludzie, którzy nie funkcjonują dobrze, jest Bożą odpowiedzią są inni ludzie, których dla ciebie stworzył. I trzecia rzecz to jest szatan, czyli bezpośrednie złe siły, które wpływają na nas. I czasami, czasami naprawdę potrzebujemy zostać uwolnieni od tych złych wpływów. I tutaj Bożą odpowiedzią są ludzie, którzy z jednej strony nie negują wpływu złych duchów i są w stanie się z tobą pomodlić i yy, przez tą modlitwę Bóg cię uwolni. Możesz też sam to zrobić, ale często te wpływy, szczególnie kiedy są mocne, potrzebujemy wsparcia innych ludzi. Natomiast też nie chodzi o ludzi, którzy wszędzie będą widzieć złego ducha i we wszystkim będą się go doszukiwać. Chodzi o takich mądrych przywódców. Potrzebujemy takich ludzi znaleźć, żeby przez ich posługę Bóg nas mógł uwolnić i właściwa posługa też będzie powiązana z duszpasterstwem, czyli albo ten człowiek da ci jakiś sposób, jakiś na przykład co rozważać w słowie, jak się modlić, jak postępować i będzie prowadził cię w opiece duszpasterskiej, albo odeślę cię do jakiegoś duszpasterza, albo da ci wskazówki, a ty znajdziesz kogoś, jeżeli nie masz duszpasterza, to kogoś, kto jest na twoim poziomie wiary, żebyś, żeby mógł cię wspierać w tym. Ale to, to jest też Boża odpowiedź. Bóg ma odpowiedź na każdy rodzaj zła i każdy rodzaj cierpienia. Ja rozumiem, że mówiłem tutaj o tych rzeczach. Ktoś powie, no ale ja na przykład choruję i co ja mam zrobić?
Okej. Zwykle gdzieś między... Zwykle to jest jak mamy dwie nogi, tak, prawą i, no, i lewą i chodzimy i stoimy prosto na nich. Tak samo potrzebujemy zwykle dwóch rzeczy w każdym rodzaju cierpienia, nawet jeżeli on nie jest wprost z tych trzech przyczyn zła, czyli na przykład chorujesz. I to może być nie, by, nie być twój grzech, nie być to wpływ środowiska, po prostu zachorowałeś, zachorowałaś. Potrzebujesz na pewno relacji z Bogiem, ale też potrzebujesz ludzi, którzy będą cię w tym wspierać. Nie zostawaj sam. Bóg ma dla ciebie ludzi i często potrzebujemy ich rozpoznać, ponieważ nie jest tak łatwo ich rozpoznać, bo oczekiwalibyśmy jakichś aniołów, a czasami Bóg nam pokazuje ludzi, których dobrze znamy, którzy nie są idealni, ale są Bożą odpowiedzią dla nas. I Panie, dziękujemy Ci, że obojętnie jaki problem przeżywamy, jakie cierpienie nas dotyka, Ty masz dla nas odpowiedź. Zawsze odpowiedzią jest relacja z Tobą i dziękujemy Ci za to. Ale Ty wiesz, że jesteśmy tylko ludźmi i że potrzebujemy też ludzi, których Ty stawiasz na naszej drodze życia. Daj nam otwartość naszego umysłu, naszego serca, abyśmy tych ludzi rozpoznali i abyśmy z nimi połączyli swoje życie. Amen.